Skowron, Tomkowicz, Olbratowscy prezentują historię dla dorosłych.
Witamy w kolejnym odcinku Historii dla dorosłych, która nie powinna, ale może stać się waszym fundamentem wiedzy.
Dziś zajmiemy się bardzo ważnym tematem, czyli opowiemy o tym, jak dawniej w Rzeczpospolitej wybierano królów.
Bo my dzisiaj narzekamy przy tych wszystkich wyborach, że są złe, że są niepotrzebne, że nie ma na kogo głosować, że mniejsze zło, większe zło i tak dalej.
Mhm. Tak, że komisja wyborcza w szkole, a nam się nie chce tam iść, że długopis ma nie taki kolor, zły jest, że zapomnieliśmy kostki do gry, żeby sobie wylosować kandydata, na którego zagłosujemy.
Ale, ale kiedyś było jeszcze gorzej, to znacznie gorzej.
O.
Była jedna taka ogólnopolska okręgowa komisja wyborcza na króla i przy okazji każdy był głosujący narażony na śmierć i mogło przy okazji dojść do wojny domowej.
Mhm. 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 Zanim jednak opowiemy o wyborze królów przez szlachtę, powiedzmy, skąd się wziął w ogóle pomysł wolnej elekcji.
Przyczyną, tu nie będzie zaskoczenia, była śmierć króla, w tym wypadku Zygmunta Augusta. Zmarł on nie mając męskiego potomka.
Mhm.
No i w tym momencie powstał poważny problem.
Jak bez potomka? To nie mógł się jakoś bardziej postarać, przecież w końcu król też ma jakieś, no nie wiem, obowiązki wobec kraju, którym jest potomek.
Ma. Gdyby był... Gdyby Zygi był co dobrego, to by, nie wiem, zszedł piętro niżej do sąsiadki, to by pożyczył syna od sąsiada z góry.
Tak.
No tak jak to na przykład robiono w P R L-u, prawda?
Tak, właśnie. Pożyczano dziecko, żeby z uprzywilejowanej, żeby stanąć w uprzywilejowanej kolejce i kupić mięso. No, były sposoby, tylko król nie pomyślał.
Były, były. Wracając, w Polsce była już wcześniej podobna sytuacja, gdy bezpotomnie zmarł król Kazimierz Wielki, ostatni władca z dynastii Piastów.
Tylko wtedy przygotowano się na taką sytuację. Na podstawie wcześniejszych umów władzę w Polsce objęli Andegawenowie.
Dodajmy, bo być może tutaj przy odbiorniku jest jakaś jedna osoba, która chce się tego dowiedzieć z tego odcinka.
Mhm.
Był to Ludwik Węgierski.
Tak. Na jego cześć mamy teraz płyn do mycia naczyń.
Potem Polską i Litwą władali Jagiellonowie, a w czasie ich rządów rosła rola szlachty.
Mm. Mhm.
No, z każdym królem coraz bardziej, coraz bardziej.
Mm.
I gdy w tysiąc pięćset siedemdziesiątym drugim roku zmarł Zygmunt August, nie było żadnych traktatów, które mogłyby powiedzieć, co należy w takiej sytuacji robić.
A wiadomo było, że trzeba skądś wziąć króla.
Dokładnie.
Bo jak to mieć kraj bez króla, prawda?
No jest głupio.
Tak głupio, ociera się to nawet <laughs> o wstyd, prawda? Albo nawet ociera się o demokrację.
Słuchajcie, króle też nie rosną na drzewach, zauważmy.
Mhm.
Ani się tam samorzutnie nie pojawiają jak trzeba. Nie było też sklepów z królami w tamtym czasie, więc trzeba było koniecznie coś na szybko wymyślić.
Nie, dobrych nawet, nie? I ciekawe jest to, słuchajcie, że do bycia królem za bardzo nie, nie palił się nikt ze szlachty.
No ale to też można zrozumieć, no bo gdyby na przykład Radziwiłł został królem władcą, prawda, to by zborowscy powiedzieli tam o dlaczego ona, nie my.
Tak.
Bo by tak powiedzieli, prawda?
No, no powiedzieliby.
I mogłoby wtedy w tym momencie dojść do nieprzyjemnych wydarzeń. Typu, nie wiem, na przykład wybicie szlachty okna, albo nawet do wojny domowej.
No.
Wtedy o okna było ciężko.
Dlatego uznano, że przyszłego władcę powinna wybrać szlachta.
Tak, ale też uznano, że każdy się może zgłosić.
Mhm.
Każdzieńki, każdy jeden.
Że na przykład każdy może przyjść i powiedzieć: dzień dobry, tutaj ja, ja też bym bardzo chciał, czy mogę.
Mm, tak. Pozwolono nawet na udział w wyborach e, obcokrajowców.
Czyli tak zwanych popularnych cudzoziemców, z cudzej ziemi pochodzących.
Cudzoziemców, tak. To tak jakby dzisiaj pozwolono, nie wiem, w wyborach prezydenckich brać udział synowi kanclerza Niemiec czy, czy kuzynowi prezydenta Francji. No nie do pomyślenia dzisiaj, nie.
Dzisiaj nie do pomyślenia, ale wtedy wszyscy panowie szlachta uznali, że to jest okej. I podczas jednego z sejmów, takich zaraz po śmierci, opracowano pierwsze zasady wyboru władcy, które miały stać się taką podstawą wszystkich przyszłych elekcji.
Zanim jednak, zanim jednak powiemy o tym, jak wyglądały elekcje w praktyce, to najpierw opiszmy, jak to miało wyglądać w teorii. Czyli jak miała wyglądać taka idealna elekcja.
Taka idealna jakoby z podręcznika do ówczesnego W O S-u.
Tak.
Bo wiadomo, że w podręczniku sytuacja jest idealna, prawda?
Mm-mm.
No ale że życie pisze inne scenariusze, to już jest inna inszość.
Kto mógł, kto mógł brać udział w elekcji? Wiadomo, że nie każdy, tylko musiał to być szlachcic.
Dokładnie.
To musiał być szlachcic, ale co ciekawe, mógł to być każdy szlachcic, który był szlachcicem, a nie tylko wybrani szlachcice.
Każdy jeden, każdy, każdziuteńki szlachcic.
No.
Yy, I teraz tak, trzeba powiedzieć, że frekwencja na początku była naprawdę bardzo duża, czyli tak zwana spora.
Mhm.
Wiadomo, że każdy przyjechał, każdy przyszedł zobaczyć, co się dzieje. Każdy był ciekawy, o co chodzi. Czy to prawda, czy tylko tak gadają, co się będzie działo.
Tak, czy, czy dadzą jakieś suweniry, nie wiem, szable odchudzające, coś takiego.
Czy, czy, czy to prawda, że Waza będzie rozdawał na przykład salaterki, prawda, że Batory, na przykład bilety na statek.
No. Mhm.
To mogło tak być.
No.
Korybutobuwie, bo, bo korybut, taki to jest żart odcinka.
No. <laughs> Tak, tak. Ale trzeba było też znaleźć lokal, gdzie można było zrobić głosowanie.
I wybrano okolice Warszawy, która znajdowała się no tak mniej więcej pośrodku ówczesnej Rzeczypospolitej.
Mm. Ale nie, nie było to oczywiście w samej Warszawie, prawda?
Nie.
Bo wiadomo, zrobiłoby się...
Się z- z- zatkałyby się aleje po prostu.
Tak, korki by się zrobiły, tłoki w knajpach, czajka by popuściła.
No, dokładnie.
No, no nie, nie, nie.
No, no. Tylko że też w pobliżu samej Warszawy nie było takiego wielkiego budynku, który by się nadawał, żeby tyle panów szlachty pomieścić.
Mhm. Mhm.
Nie było dyskotek, nie było remiz, nie było hal sportowych, nie było wtedy jeszcze Stadionu Narodowego, nie było Stadionu Dziesięciolecia nawet jeszcze.
Mhm. Dlatego postanowiono zbudować miejsce elekcji, prawda?
I teraz uwaga, dwie elekcje przeprowadzono we wsi Kamion i tam w tej wsi wybrano Henryka Walezego i Augusta trzeciego Sasa, ale większość elekcji przeprowadzono na, tu nie będzie niespodzianki, polu elekcyjnym na Woli, koło Warszawy dzisiaj to w mieście.
Mhm. Mhm. Aha, to jest ciekawe, bo a jak wyglądało to pole elekcyjne? Z dzisiejszego punktu widzenia mogło przypominać na przykład festiwal typu Woodstock, prawda?
Dokładnie.
Tylko było śmieszniej.
Tylko to było takie wielkie pole i wokół usypywano wał ziemny, który miał chronić biorących udział w, w elekcji.
Mhm. Mm-hmm.
Takie pole otoczone wałem.
Haha, czyli już wtedy były wały na wyborach.
Już wtedy było wał.
A ja.
Natomiast wał dookoła, ale w środku zaczynało się robić naprawdę ciekawie, bo tam na środku stawiano tak zwaną szopę senatorską, zwaną przez, przez nas szopą wyższą.
Mhm.
Mhm.
Senatorska, szopa wyższa. Był też, uwaga, plac w kształcie prostokąta, nazywany kołem.
Mhm. Mhm. I słuchajcie, to był <laughs> prostokąt nazywany kołem.
Prostokąt nazywany kołem.
To był pierwszy sygnał dla świata, słuchajcie, że coś tu nie styka.
Że coś tu jest nie teges.
I to na poważnie.
Że jakieś kuku na moniu się musi w środku dziać, tak było.
Mm.
Dobra, czyli wiemy już, jak wyglądał taki ogólnopolski, jeden wielki ogólnopolski lokal wyborczy, czyli tak zwane podstołeczne pole elekcyjne.
Mm. I tam w tym prostokątnym kole kandydaci lub ich reprezentanci, gdy kandydat był z zagranicy, prezentowali swój program wyborczy.
A że nie było nagłośnienia, to część szlachty słuchała, a potem jak w głuchym telefonie szła dalej i przekazywała reszcie, co mówili kandydaci.
Mhm.
I tu mogło dochodzić do przeinaczeń.
Mhm. Bo szanujmy się, bo, bo to nie było tak, że nie pili.
Nie, no.
Nie? Nie było tak, że nie pili. I kandydat mógł powiedzieć, no, nie wiem, zielony ład, a ci przekazali reszcie, że będzie kradł.
Dokładnie. Albo na przykład, że o, on obiecuje, że on obniży o trzydzieści procent ceny prądu, prawda?
Mm, mm.
A kandydaci tam dalej szli, nosili warzywa, lodówki, jedli kiełbasę. No różnie to bywało wtedy.
Mhm. Jak przebiegał sam proces elekcji? Gdy król umierał, jego miejsce zajmował tymczasowo tak zwany interrex, czyli międzykról. Jakbyśmy to dosłownie przetłumaczyli.
To był taki, to był taki pierwszy senator.
Czyli prymas Polski.
To jest troszeczkę tak, jakby na przykład po zakończeniu kadencji przez pana Andrzeja Dudę rządy sprawował arcybiskup Marek Jędraszewski.
No, ciekawe by było. No i chłopaki wymyślili sobie trzy imprezy.
Trzy imprezy były tak związane z wyborem króla.
Mm.
Najpierw Interrex, zwo- Interrex zwoływał sejm y, konwokacyjny.
Mm.
I ten sejm trwał dwa tygodnie.
Mm.
I to na nim ustalano datę i miejsce elekcji. Czyli dwa tygodnie goście gadali ze sobą o tym, o czym będą potem gadać przez trzy tygodnie.
Tak, przez następne <laughs> tygodnie, ale potem był sejm elekcyjny, prawda, czyli impreza właściwa, która miała co do zasady trwać sześć tygodni, tak, i zakończyć się wybraniem króla, jednego.
Dokładnie. Ta trzytygodniowa taka. Bo się, bo się rozrastała. Dokładnie. I tutaj, uwaga, lekki spoiler w tym momencie. Różnie to z tym jednym królem bywało.
Mhm. No i dobra, i lecimy dalej. Po wysłuchaniu i zobaczeniu wszystkich kandydatów, każdy szlachcic szedł do swojego namiotu, prawda, wojewódzkiego namiotu, prawda, gdzie oddawał głos.
Wojewódzkiego. I tę procedurę nazywano już wtedy kreskowaniem, dlatego że każdy szlachcic stawiał kreskę przy nazwisku swojego kandydata na króla.
No, ale myk był taki, że każdy namiot wojewódzki musiał podać tylko jednego kandydata.
Dokładnie.
I szlachta musiała dojść do porozumienia. Bania, bania, jak ja cię, Macieju, kocham. I w końcu ustalano jednego kandydata, ale to nie był koniec.
Nie, nie, bo to, po, po tej pierwszej fazie sumowano głosy wszystkich województw i starano się wyłonić swojego faworyta.
Mhm.
Co ciekawe, także i tutaj nie wygrywano większością głosów, ale kandydat musiał przynajmniej w teorii zdobyć poparcie wszystkich. To musiał być konsensus.
Kurczę, ale ja to tak pomyślałem teraz, jak miejscowi, którzy tam mieszkali, musieli się cieszyć, jak ta elekcja się już skończyła.
Tak jak ci wszyscy, jak panowie szlachta pojechali do domów.
No, no, no.
Gdy już wybrano jednego kandydata, mówimy tu wciąż o tej sytuacji idealnej, to wtedy zaczynała się trzecia impreza, czyli tak zwany sejm koronacyjny.
Mm. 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 Odbywał się on w Krakowie, gdzie dopełniano reszty formalności. Prawda? Tak królewski król przysięgał, że będzie szanował zasady ustrojowe Rzeczypospolitej i odbywała się koronacja. Trwało to dwa tygodnie.
Znów dwa tygodnie, patrzcie, nie można było nałożyć gościowi korony na głowę, dać mu jabłko do ręki, przykryć płaszczem i do roboty?
<laughs> Biedny.
To biedne to wątroby w ogóle szlachty, to trzeci sejm w ciągu roku był.
No. No, słuchajcie, tak to miało teoretycznie wyglądać. A jak było w praktyce?
A?
No, w praktyce było tak, jak było.
Dokładnie.
W końcu te zabory to no, nie wzięły się znikąd.
Dobra. Ale po kolei.
Mhm.
Zygmunt, wiemy, August, zmarł bez legalnego potomka męskiego.
Mhm. Mhm.
Prawda? Syn gościa, który jest na dwieście złotych, Zygmunta pierwszego, Zygmunt drugi, no zmarł bez potomka.
No. Bez syna. Bez syna, a, a miało być trzy żony.
Bez syna, no zupełnie.
No słaba sprawa, słaba.
Trzy, pierwszą, drugą i trzecią po kolei.
Jest rok tysiąc pięćset siedemdziesiąty drugi, Polska nie ma władcy i Litwa nie ma władcy. No słaba sprawa.
Ale to też jest, zauważmy, to jest moment, to jest moment zenitu potęgi Rzeczypospolitej. To jest mm. złota wolność szlachecka w tym momencie wjeżdża na pełnej.
I w styczniu tysiąc pięćset siedemdziesiątego trzeciego roku e, zbiera się w Warszawie Sejm Konwokacyjny.
Czyli ten pierwszy.
Tak, chłopaki ustalają, że wybory odbędą się pod Warszawą.
Ale też ustalają już wtedy, że przyszły monarcha będzie musiał jeszcze przed koronacją zaakceptować fundamentalne zasady ustrojowe.
Tak. Czyli to, co wcześniej wymyślą i ustalą.
Dokładnie.
Tak. Albo król to klepnie, albo nie ma korony.
Nazwali to potem artykułami henrykowskimi od imienia Henryka Walezego, którego wybrano jako pierwszego, ale yy, tu nie spoilerujmy.
Nie, tak. Sejm uznał też, że w wyborach może wziąć udział każdy dorosły szlachcic płci męskiej. sto osiemdziesiąt tysięcy ludzi dostało prawa wyborcze.
To jak to wtedy tak się nie działo.
Mhm.
W ogóle nigdzie na świecie. I teraz uwaga.
Mhm.
Pierwszym, najważniejszym i najpoważniejszym kandydatem na nasz tron był Ernest Habsburg. Austriacki arcyksiążę, ten syn Ar- Ernest, Ernest pierwszy.
No. Ernest pierwszy. Takiego ziomka byśmy mieli w poczcie króla.
I być może później nie byłoby Austro-Węgier, tylko na przykład Polono-Austria Węgierska, Austro-Polska albo Polo, Polo, Polo-Węgry austriackie.
Mhm. Austro-Polska. Mhm.
Różnie by to mogło być.
Węgierska w dodatku. Nie, nie, nie.
Angiel, dokładnie.
Ale szlachta się bała, że gościu nas, nas wciągnie do wojny z Turcją i odda ziemię ruskiej Moskwie i jego ziomusią.
Dlatego Ernest pierwszy został tutaj, no nie przeszedł wyborów.
Mhm.
Kolejny kandydat, Jan trzeci Waza, król Szwecji, też był brany pod uwagę, zwłaszcza że miał żonę z Polski, miał Katarzynę Jagiellonkę.
Kaśkę tak zwaną, no.
Poślubioną miał.
I, i słuchajcie, gdyby on został, to może by się później obyło bez potopów.
Na przykład.
No ale ten Jasiek trzeci to protestant, więc no nie miał dużych szans.
Nie miał. I żył też wtedy, w tamtych czasach Piast, konkretnie Henryk jedenasty Legnicki, ale był okropny utracjusz, więc nikt go nie brał pod uwagę.
Nie. Mhm. Mhm. Rozważano też Iwana czwartego Groźnego, ale ten gościu był sadystą, a to jest słabe.
No słabo mieć sadystę na polskim tronie, gdzie to tak?
Mhm.
Co potem?
No.
Wstyd przed całą Europą.
No.
I ostatnim, uwaga, liczącym się kandydatem był brat króla Francji, Henryk Walezy.
I Sejm elekcyjny rozpoczął się trzeciego kwietnia tysiąc pięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Ponoć zjechało pięćdziesiąt tysięcy szlachcic.
pięćdziesiąt tysięcy szlachty, a przypomnę niezorientowanym, że nie było wtedy tojtojów.
Tak. Pierwsze dwa dni to był post i modły.
No może właśnie dlatego, że nie było tojtojów.
No.
Kto się spóźnił, ten wygrał. Tak powie ktoś nieobeznany.
Tak. Potem przez tydzień delegacje prezentowały kandydatów.
I dla nas, słuchajcie, dzisiaj to wszystko jest normalne, że się prezentuje kandydatów, prawda? Ale to była nowość.
Mm.
Nikt nigdy w historii świata czegoś takiego nie robił.
Mm. Właśnie my narzekamy na jakąś czterogodzinną debatę w telewizji, a pierwsza elekcja trwała i trwała i trwała.
I trwała, i trwała.
Po miesiącu trzeciego maja Walezy miał poparcie dwudziestu dwóch województw.
Tylko dwudziestu dwóch, dlatego że inne się bały, bo u nas sobie bardzo ceniono wolność religijną, a we Francji w noc świętego Bartłomieja no władza wymordowała protestantów, więc się tu chłopaki bali, że być może Henryk powtórzy manewr.
Mm. A wiadomo, a wiadomo, że jak ktoś, że jak ktoś raz zamorduje protestanta, to ma łatkę mordercy protestantów. No i taką miał Walezy.
Po prostu, mówiąc w skrócie, facet nie pachniał naszej szlachcie wolnością religijną.
Nie.
Nie, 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 nie. Ale jedenastego maja podliczono głosy i się okazało, że wygrał. I pięć dni później, szesnastego, obwołano go królem.
Mhm. I fajnie, bo to akurat święto Straży Granicznej.
Nie, to superowsko, dokładnie, dokładnie.
Super. Aha.
Zanim jednak Heniek dostał koronę, musiał podpisać jeszcze tak zwane pacta conventa, czyli taką umowę i osobiste związania, zobowiązania danego króla.
To były takie ówczesne obietnice wyborcze, takie dziesięć konkretów na dziesięć dni. Czy tam x konkretów na x dni, no tam nie wiemy, ile tych dni miało być.
A to... Tak. I tam było między innymi, że będzie szlachcił na swój własny koszt stu szlachciców we Francji, że spłaci długi króla Zygmunta, bo ten ich narobił, że to, że tamto, że flota, że armia, że cuda i że, i że wianki.
Mm. Mm, mm, mm.
I on to wszystko podpisał.
No i koleś podpisał, uśmiechnął się, zjadł rosół na obiad, a niecały rok później uciekł do Francji.
Dokładnie. A w międzyczasie nauczył się od nas jeść nożem i widelcem, który to zwyczaj potem rozpropagował w swojej ojczyźnie i trwa on tam do dziś.
O. Mm. Co jest niewątpliwie sporym plusem, jaki zapisujemy na koncie efektów wolnej elekcji.
Pozytywnych efektów wolnej elekcji.
Szczególnie dla Francji, prawda?
Niestety te efekty poza pierwszą elekcją no, nie były takie fajne.
Nie, nie, nie.
Był Walezy i nie ma Walezego, a tron pozostał pusty.
Jest rok tysiąc pięćset siedemdziesiąty czwarty.
Czwarty bodajże. I szlachta znów musiała się zjechać i kogoś wybrać.
Ale najpierw odczekano pewien czas, bo po ucieczce króla nie ogłoszono bezkrólewia, bo troszeczkę liczono, że on jednak wróci.
Mhm.
Dawali mu czas, mówił, dobra Heniek, to masz jeszcze tu kilka miesięcy.
No i szlachcice stali na zmianę na granicy, patrzyli, wraca, nie wraca, wraca, nie wraca, a może jeszcze przyjedzie, tak.
Jedzie nasz Hejutek? Nie jedzie.
Legenda głosi, że niektórzy wciąż czekają na powrót Walezego.
Walezy miał jednak inne plany, no i nie wrócił.
Hmm?
I trzeba było, chcąc nie chcąc, zwołać kolejną elekcję.
Szlachta pomyślała, spoko, za pierwszym razem się udało, mamy wprawę, prawda? Yy, teraz pójdzie jak spłatka.
Rzeczywistość chciała jednak zupełnie inaczej i kolejne elekcje nie odbyły się tak gładko jak ta pierwsza.
Właśnie już na drugiej, czyli tej po ucieczce Walezego, pojawiły się poważne problemy.
Na początku wszystko szło dobrze. No co cudownie, ale okazało się, że senatorowie zgromadzeni wokół Interrexa, czyli prymasa, w tym przypadku prymasa Uchańskiego, zrobili taką małą samowolkę.
Hmm. No właśnie, bo oni bez zgody szlachty wybrali na króla Maksymiliana drugiego Habsburga.
I jak się szlachta o tym dowiedziała, że nam tu będą jakiegoś takiego pachnącego troszeczkę niemiaszkiem gościa wybierać, to powiedzieli o nie, tak nie będzie.
Hmm. Hmm.
I oni ogłosili królem Annę Jagiellonkę, córkę Zygmunta Starego.
Hmm. Ale Stanisław Szafraniec, tak, kasztelan biecki, mówi, przydałby się jakiś mąż tej Jagiellonce.
Szafraniec.
I uznano, że z Anną Jagiellonką ożeni się Stefan Batory, książę siedmiogrodzki.
Czyli ci mieli swojego niemiaszka, a ci tu mieli swojego Węgra. I wtedy odbył się taki swoisty Tour de Pologne do Krakowa.
Aha.
Czyli y, kto pierwszy dotrze na miejsce z tego pola elekcyjnego, ten będzie królem kraju.
No i Batoremu się to udało, choć trzeba też uczciwie powiedzieć, że Maksymilian Habsburg ogromnie tomu nie przeszkadza.
No, może jakoś tak mu tutaj nie, nie, nie zależało. W każdym razie pierwszy dotarł Batory, Batory wygrał elekcję i Tour de Pologne, no i mieliśmy, mieliśmy króla, króla z Węgier.
Mhm. Mhm.
Ale ten nieprzyjemny incydent powinien był już wtedy uzmysłowić naszej polskiej szlachcie, że coś jest kurczę mocno nie tego z tym całym naszym systemem elekcyjnym.
No ale powiedzieli sobie jednak następnym razem na pewno będzie lepiej.
I nie zgadniecie, okazało się, że następnym razem nie było lepiej.
Dobra. Batory zmarł w tysiąc pięćset osiemdziesiątym szóstym roku i szlachta znowu zjechała się, żeby wybrać króla. I znów pojawił się ten sam problem.
Dokładnie.
Jakoś dziwnym trafem każdy miał inne zdanie na temat tego, kto powinien zostać królem.
Tacy na przykład Habsburgowie, pewnie zasmuceni tym, że ostatnio im się nie udało, wystawili nie jednego, ale dwóch, nawet nie dwóch, a trzech, a nie nawet czterech Habsburg, Habsburgów wystawili.
Hmm? Burgów. Hmm?
Maksymiliana trzeciego, Ferdynanda, Macieja i ponownie Ernesta.
Poza tym, poza tym kandydowali jeszcze car Rosji Fiodor i Zygmunt Waza, książę szwedzki.
Czterech. Król tego Jana trzeciego wcześniej, co go nasi nie chcieli.
Tak.
I tutaj, słuchajcie, powstał tak zwany rozdźwięk.
Mhm.
Bo część szlachty wybrała Maksymiliana trzeciego, a druga część Zygmunta Wazę.
Mhm.
To tak jakby część wybrała pana Trzaskowskiego, część Nawrockiego.
No i tak. I, i, I oczywiście każda ze stron uważała, że to ich kandydat został legalnie wybrany, a ten drugi wybór jest nieważny.
I tutaj taki wtręt, bo słuchacze mogą się łatwo pomylić, wciąż mówimy o elekcji z tysiąc pięćset osiemdziesiątego siódmego roku, a nie o dzisiejszej Polsce.
Mm-hmm. No właśnie, to bardzo ważna uwaga. I słuchajcie, ponownie zaczął się wyścig do Krakowa. Prawda? Tylko że tym razem Maksymilian Habsburg postanowił y, dodać małe urozmaicenie, czyli zbrojnie zdobyć miasto.
Ta. Ale Jan Zamoyski, mieliśmy takiego gościa, zresztą ja mieszkam na ulicy tuż obok, mam nadzieję, że się nie gubicie jeszcze, zorganizował obronę stolicy i Kraków się obronił.
Mhm. Później Maksymilian przegrał bitwę pod Byczyną i Zygmunt Waza stał się Zygmuntem trzecim Wazą, królem Polski i wielkim księciem litewskim.
Czyli tak, pierwsza elekcja była w miarę udana i pokojowa, druga już troszeczkę mniej, to trzecia zakończyła się wojną domową.
Mhm.
No i tak idąc dalej tym tropem, no przy czwartej musiało dojść do niezłej rozróby, nie?
Właśnie nie. Właśnie nie. Po śmierci Zygmunta wybrano króla w pół godziny i został nim Władysław czwarty Waza.
To jaką magię tym razem zastosowano?
Prostą. <laughs> Bardzo prostą. Władysław był jedynym kandydatem.
A, to fajnie.
No, co prawda e, posłowie szwedzcy mieli zgłosić króla szwedzkiego Gustawa drugiego Adolfa, ale podobno dla żartu, żeby tak zrobić zamieszanie.
No Adolf na tronie to też tak niewyjściowo. Słuchajcie, i co ciekawe, następna elekcja, gdzie wybrano Jana Kazimierza, również poszła pokojowo, ale mogła na to wpłynąć tak błaha rzecz, jak będące w toku powstanie Chmielnickiego, które poważnie groziło trwałości całej naszej matki, ojczyzny naszej Rzeczypospolitej.
Mm. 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 No, w czasie jego rządów, tego Kazia, było kilka nawet ciekawych epizodów. Tu wymienię. Potop szwedzki, prawie udany rozbiór Rzeczpospolitej, całkowite złupienie i zniszczenie kraju, rokosz Lubomirskiego, wojna domowa. No, działo się.
No działo się.
Mm.
Obyś żył w ciekawych czasach, tak jest chińskie przekleństwo.
Mm.
Ale potem, gdy Jan Kazimierz abdykował, no trudno mu się zresztą dziwić, prawda, bo tam takie łomoty szły na ojczyznę, że zaczęła się prawdziwa jazda bez trzymanki po chropowatym i nierównym betonie w zimie.
Tak. Też mówię, a rzucił to wszystko, tak. Elekcja z tysiąc sześćset sześćdziesiątego ósmego roku była po prostu dziwna.
To był w ogóle dziwny rok.
Mhm.
Zgłosiło się multum kandydatów, w tym z krajów, z którymi Rzeczpospolita no, niedawno prowadziła wojny.
No bo przypomnijmy, jesteśmy po potopie szwedzkim.
Dokładnie.
Mhm.
Wśród kandydatów był tak, wymieniam, angielski książę Jakub Stuart, późniejszy król Anglii, chan krymski Adil Girej, obiecujący y, przejść na katolicyzm, jak go wybiorą.
Mhm. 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 <laughs> Inżynier.
<laughs> Krystyna Waza, taka, która straciła tron w Szwecji i na tym nie koniec.
Mm. No, nie mogło też zabraknąć stałych bywalców, czyli książąt niemieckich, cara Rosji, ale byli też Francuzi, było też kilku naszych.
Było. I uwaga, choć tę pozycję podaje Wikipedia i nie znaleźliśmy więcej dodatkowych informacji o tym kandydacie, więc nie wiemy, na ile jest to wiarygodne. Był też wśród kandydatów włoski mnich Barnabita.
Szkoda, że go nie wybrali.
Barnabita. Barnabita pierwszy. Piękny król.
<laughs> Barnabita, tak.
Barnabita, no.
No, Barnabita Machabita było, bo był mnichem, nie?
No taki to też śmieszny żart odcinka.
Taki wiersz by był, nie? Jednym słowem chyba każdy w Europie, kto miał wolną chwilę, wziął udział w tej elekcji.
I kto wygrał, zapytacie? Otóż wygrał Michał Korybut Wiśniowiecki, który po- początkowo nie było go nawet na liście kandydatów.
To tak jakby w wyborach, powiedzmy, prezydenckich jest tam dziesięciu kandydatów, a wybierają, wybierają Przemysława Skowrona.
Czy Zenona Szymczychę, nie?
Nie, który...
Którego też, którego, którego nie ma.
Tak, tak. E, no, nie było go na liście kandydatów, czyli jak widać w kwestii elekcji stabilnie.
Stabilnie, czyli jakieś tutaj zamieszanie było w tym kwadracie zwanym kołem dalej wybierano. Na wybór, słuchajcie, miały wpływ dwa czynniki.
Mm.
Pierwszy i drugi, to nie będzie niespodzianki.
Mm-hmm.
Po wojnach z niemal wszystkimi sąsiadami, bo się łataliśmy na prawo i na lewo, szlachta źle patrzyła na cudzoziemców.
No, poza tym Michał Korybut był synem słynnego e, dowódcy, wodza księcia Jeremiego Wiśniowieckiego.
Książę Jarema. Ach, znamy gościa astrologii.
Mhm.
Inne kraje to musiały tak patrzeć na tą Rzeczpospolitą naszą, biedną mateczkę ojczyznę i mówić, wy tak żyjecie?
Mm.
Ej, goście, wy tak z własnej woli robicie sobie źle?
Mm.
Na pewno tak było.
Mm. No. I wam za to nie płacą? <laughs> Tak. W sumie to by wyjaśniało, dlaczego Prusy, Austria i Rosja, sąsiedzi Rzeczpospolitej, byli za absolutyzmem.
W każdym razie wracając do, do Michała, to Michaś nie okazał się zbyt dobrym królem, choć trzeba uczciwie dodać, że no, magnaci mu tego rządzenia nie ułatwiali.
Tak. Umarł Wiśniowiecki. W międzyczasie Rzeczpospolita niemal stała się lennikiem Imperium Osmańskiego.
A dopiero co ich tam dlaliśmy, no.
Tak. I następnym królem został Jan trzeci Sobieski.
Możecie gościa znać z lekcji historii, choć Austriacy uznają, że go nie, nie słyszeli.
Mm.
Jan trzeci?
Jeszcze...
To nie, nie było takiego gościa.
Znaczy udają, że, że takiego gościa nie było, po prostu.
Nie, nie ma, nie ma pomnika Wiktorii Wiedeńskiej, nie, we Wiedniu, ani pod.
Nie, nie, nie. Po śmierci Sobieskiego z kolei mamy powtórkę z dobrze znanej nam rozrywki. Wybór więcej niż jednego kandydata.
Dlatego, że wtedy większość szlachty chciała Francuza, Franciszka Loika Bourbona, Ludwika nawet.
Mm. Mm.
To znowu na cześć tego płynu do mycia naczyń.
Tak.
A druga część chciała Augusta Wettyna.
No. Wettyn szybciej dotarł do kraju, do, do Polski i objął władzę.
Tak.
Francuzi chcieli jakoś interweniować, nawet to wykonali pewne ruchy, ale no nie udał im się desant pod Gdańskiem.
Desant francuski pod Gdańskiem.
<laughs> Wiedzieliście, że było coś takiego?
No to jest, żeby obsadzić swojego króla, bo im się Wettyn nie spodobał. To jest jedno z tych wydarzeń w historii, które nie powinno mieć miejsca, a się jednak wydarzyło.
Wydarzyły, tak. I w zasadzie od tego czasu wszystko się posypało.
Dokładnie.
August rządził, ale wybuchła trzecia wojna północna. I w wyniku bardzo skomplikowanych interesów zagranicznych i sojuszy on utracił władzę.
Szlachta wybrała sobie wtedy Stanisława Leszczyńskiego, ale nie była to taka legalna do końca elekcja. Potem August wrócił, znowu był królem, tak się zaczęło się dziać, no.
Ale August zmarł i podczas kolejnej wolnej elekcji większość szlachty wybrała ponownie Lesz- Leszczyńskiego. Z grona kandydatów wykluczono cudzoziemców wtedy.
No bo patrzcie, co ci cudzoziemcy na, naknocili, narobili, prawda?
Mm.
Było to jednak nie w smak wtedy naszym drogim sąsiadom, Austrii, Prusom i, i Rosji, które, no jakby Jak dzisiaj. Wszyscy chcą, żeby Polska była słaba, nie?
No, no. Zagraniczne wojska przyjechały. Leszczyński ostatecznie abdykował i wyjechał do Francji, a władzę objął kandydat Saksonii August trzeci Sas.
No już tak, już tak pachnie niemiaszkiem, prawda?
No.
Ostatnia elekcja, czyli ta, na której wybrano Stanisława Augusta Poniatowskiego, no to ta elekcja już była pod kontrolą Rosji.
No.
Już mieliśmy, co chcieliśmy.
I tak, słuchajcie, zakończyła się historia wolnych elekcji w Rzeczypospolitej.
I co można w tym momencie powiedzieć na koniec tego spotkania z nami?
Mm.
Z jednej strony trzeba docenić pomysł szlachty.
No. Mhm.
Tego typu wybory były ewenementem w Europie i w ogóle na świecie. I przykładem takiej nowoczesnej myśli, ocierającej się, ale tak poważnie i lubieżnie nawet o oświecenie.
Ale jak zwykle pomysł poległ przy realizacji, gdyż założono dobrą wolę wszystkich wybierających, że będą kierowali się dobrem państwa.
I też do, dobrą wolę państw ościennych, które też będą się kierowały dobrem państwa naszego.
Mhm. Mhm.
Więc postarajmy się dzisiaj, żebyśmy wyciągnęli wnioski z upadku Rzeplitej i postarajmy się, żeby to się więcej nie powtórzyło.
Mhm. Mhm. I wybierajmy jednego kandydata.
Dokładnie. O co apelują wasi radiowcy bez cenzury? Tomasz Olbratowski, Przemysław Skowron, Jan Olbratowski i wielki nieobecny tego odcinka Jacek Tomkowicz.
Skowron, Tomkowicz, Olbratowscy. To była historia dla dorosłych.